Jeżeli myślisz, że ciężka praca sprawi, że będziesz bogaty, to mam dla Ciebie złą wiadomość. Wiele osób wciąż wierzy w mit, że im więcej godzin przepracują, tym więcej zarobią. Ale zastanów się, kto tak naprawdę pracuje najciężej? Sprzątacze, magazynierzy, robotnicy budowlani. To oni wstają najwcześniej, spędzają długie godziny w pracy, często w trudnych warunkach, a mimo to zarabiają najmniej. I dlaczego tak się dzieje? Od dziecka słyszałem to samo. Jak będziesz ciężko pracować, to będziesz dobrze żyć. Rodzice powtarzali mi to w kółko. W szkole uczono mnie, że kluczem do sukcesu jest harówka. Ale kiedy dorosłem i wszedłem na rynek pracy, zauważyłem coś dziwnego. Pracowałem na magazynie, potem jeszcze pomagałem mojemu ojcu na rynku warzywnym. Łącznie wychodziło to nawet czasem po 12-14 godzin pracy dziennie, a moje zarobki wcale nie rosły. Byłem zmęczony, sfrustrowany i zastanawiałem się, dlaczego nie idzie mi lepiej. Czyli nie zarabiam więcej, tak jak powinno być według matematyki. Wtedy zacząłem obserwować ludzi, którzy naprawdę mieli pieniądze, ludzi, którzy prowadzili firmy, inwestowali i osiągali finansową niezależność. I zobaczyłem, że oni wcale nie pracują ciężej ode mnie.